Przeżywamy piątek trzecie, trzecią, czy trzeciego tygodnia Adwentu. Pięknie wpisuje się w ten dzień Ewangelia, którą dzisiaj medytujemy, kiedy Maryja mówi swoje Magnifikat. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Ona wypowiada to z radością. Jej serce przypełnia, w jej sercu jest radość. Nosi pod sercem Zbawiciela. Ten czas bezpośredni już przygotowania się do Bożego Narodzenia jest czasem radości. Radości, która nastąpi już niebawem, kiedy na świat przyjdzie Zbawiciel. Każda matka, kiedy nadchodzi czas rozwiązania, i jest radosna, cieszy się, że na świat przyjdzie jej syn i jej córka. To czas przygotowania. Przygotowuje się dom, pokój, łóżeczko, ciuszki dla dzieci. A my? Czy nasze serce jest przepełnione radością? Czy nasze serce jest gotowe na przyjście Zbawiciela, na narodziny Zbawiciela? Ten czas to czas, kiedy sprzątamy nasze domy, robimy zakupy, gotujemy na święta, przygotowujemy potrawy. Ale czy w tym czasie nie zapomnieliśmy przygotować naszego serca i mówić tak, jak mówić za Maryją: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Ale mówić to z serca i radości, bo nasze serce przepełnia radość. Lada dzień, lada chwila przyjdzie, narodzi się nasz Zbawiciel, Jezus Chrystus, ten, który zwiastuje pokój i radość. Życzę każdemu z Was, aby w tym czasie przygotowań przygotować nasze serca, przygotować je i z Maryją radośnie wielbić Boga.